Lubię dobrze zrealizowane uczucie prędkości w zręcznościowych grach wyścigowych. No, nie tylko w tych arcade'owych, ale wiecie, jak to jest. W tego typu ścigałkach zazwyczaj pędzimy szybciej niż w takim Gran Turismo czy Forzy. I właśnie Hot Wheels Unleashed 2 ten aspekt rozgrywki realizuje doskonale. Bawiłem się przy tej grze świetnie, chociaż warto zaznaczyć, że nie spędziłem zbyt dużo czasu w pierwszej odsłonie. No bo sequel jest sequelem bardzo bezpiecznym. Niby dodano nowe mechaniki, ale tylko jedna ma jakieś większe znaczenie, ale też nie kolosalne. Wizualnie tytuł prezentuje się bardzo podobnie, bardzo ładnie też, tak samo jak auta, których spora część to te same modele znane z pierwszego Unleashed. Tyle tylko, że mi to nie przeszkadza, bo z powodów problematycznego wykrywania pada w wersji z Game Passa pograłem łącznie w oryginał może ze 2 godzinki. Ale hej, jeżeli nie znacie tej serii, to już śpieszę z krótkim wyjaśnieniem. Być może kojarzycie chociaż samą markę zabawek Hot Wheels. No więc deweloperzy ze studia Milestone zabrali się właśnie za to IP, żeby przenieść zabawy samochodzikami do wirtualnego świata. Ścigamy się więc zabawkami na torach skonstruowanych w domu, w ogródku, w salonie arcade czy w muzeum. Otoczenia są różnorodne, no ale już same trasy wyglądają dosyć podobnie, no bo wszystkie zbudowane są siłą rzeczy z autentycznych elementów, z zestawów Hot Wheels, jakie naprawdę można sobie kupić. Gra oferuje tryb story, jednak nie do końca wiem, po co on w ogóle istnieje. Mamy tu jakichś bohaterów, którzy niby walczą z kosmitami czy robotami, albo po prostu biorą udział w wyścigach czy jakichś przygodach, ale narracja jest całkowicie odklejona od wyścigów. Po paru komiksowych cutscenkach zacząłem je po prostu przewijać. To coś, co chyba ma trafić do najmłodszych, więc może dlatego też do mnie nie trafiło absolutnie. Mamy w tym fabularnym trybie mapkę z wyścigami, przechodzimy od jednego do drugiego, choć to też nie zawsze wyścigi tradycyjne. Czasem to próby czasowe, czasem wyścig eliminacja, w którym co jakiś czas odpadają zawodnicy z tyłu stawki, czasem to jazda bez wyznaczonej trasy, od checkpointu do checkpointu, a czasem nawet odpowiednik walk z bossami. Tak jest. W sumie to ciekawe, bo jeździmy po zwykłej trasie, ale musimy trafiać w konkretne cele na torze, by obniżać HP teoretycznego bossa i żeby nie zginąć. Są też zawody driftowe, a że driftowanie w tej grze jest naprawdę mega przyjemne, no to mamy miłe odskocznie od klasycznego ścigania. Model jazdy jest czysto arcade'owy, jak już wspomniałem. To kwintesencja frajdy. Wspomniane driftowanie uprawiamy prawie na każdym zakręcie, a kontrolowanie samochodzików w poślizgu jest łatwe i po prostu fajne. Nieco trudniej wychodzi to motocyklami, jedną z nowych klas pojazdów. Dostaliśmy też w sequelu quady, które prowadzi się już niemal tak jak auta, powracają też monster trucki, idealne do jazdy po ziemi, na przykład w ogródku. Niezależnie czym jeździmy, to zawsze mamy pod dostatkiem dopalacza do wykorzystania i to już klasyka. Dwie nowości to skakanie oraz mały dash w bok, który może służyć do odepchnięcia oponenta albo szybkiego uniknięcia przeszkody, czy też korekty toru jazdy. Przyznam jednak, że za często z tego nie korzystałem. Skakanie natomiast przydaje się nieco częściej, czasem jest niezbędne, bo trasa tego wymaga, byśmy wykonali gdzieś skok, natomiast najlepszą jego funkcją jest możliwość ratunku w ostateczności, kiedy wypadliśmy nieco poza tor i możemy w ostatniej chwili przeskoczyć nad barierką, by wrócić na trasę, zamiast tracić sporo czasu i pozycji, cofając się czy resetując auto.
Gra oferuje też bardzo prosty system upgrade'ów aut, ale jest on dosyć skromny. Chyba największą jego wadą jest fakt, że pojazdy nie zmieniają się wizualnie, nawet mimo efekciarskiej animacji upgrade'u. Kwestia licencji i zachowania oryginalnego wyglądu modeli zapewne. Z poprzedniej części powraca również kreator tras, którymi możemy się dzielić z całą społecznością, więc jeśli lubicie taką zabawę, to można tu tworzyć dowolne tory. Ja nigdy w tego typu narzędziach nie spędzałem czasu w grach wyścigowych, ale muszę przynajmniej powiedzieć, że konstruowanie własnych tras jest wygodne i intuicyjne. W grze możemy oczywiście ustawić poziom trudności, decydując, jak zaawansowanym skillem popisują się rywale. I naprawdę radzę ustawić go na hardzie, może po dwóch, trzech pierwszych wyścigach. Domyślny poziom trudności jest zdecydowanie zbyt łatwy, szczególnie gdy choć trochę ulepszymy pojazd, ale nawet bez tego. Na trudniejszym trzeba już uważać, ale mamy cały czas przyjemną satysfakcję z wygrywania o parę czy paręnaście metrów czy parę sekund i nie jeździmy tak, że wszyscy są daleko, daleko w tyle. Na poziom trudności wpływają też obecne czasem na torach przeszkody różnego rodzaju. Mogą to być podmuchy wiatru, albo pająki zabawki strzelające sieciami spowalniającymi, albo też kule zawieszone na linie, które mogą zrzucić nas z toru. Na te ostatnie trzeba szczególnie uważać, bo wypadnięcie w wielu miejscach poza trasę oznacza najczęściej porażkę, szczególnie gdy gramy na wspomnianym hardzie. Szczerze mówiąc, w paru momentach miałem takie odczucie, że do tej gry idealnie pasowałoby cofanie czasu znane z niektórych serii gier wyścigowych, a ostatnio chociażby z nowej Forzy Motorsport. Na koniec warto też wspomnieć, że gra oferuje na starcie ponad setkę aut, gdzie w przypadku jedynki było to ponad 60 modeli. Jak powiedziałem, wiele modeli to powtórki siłą rzeczy, co nie ma jednak znaczenia, jeżeli nie graliśmy w pierwsze Unleashed. Samochody zdobywamy głównie po prostu kupując je za wirtualną walutę, a wszystkie pojazdy różnią się nieco pod względem przyspieszenia, maksymalnej prędkości, siły hamowania itd., czyli taki standardowy zestaw cech w arcade'owych racerach. Hot Wheels Unleashed 2 to po prostu frajda. Nie potrafię powiedzieć, jak ten tytuł wypadnie w oczach graczy, którzy spędzili dziesiątki godzin w oryginale, ale dla mnie, nowego w miarę fana serii, było to niezwykle przyjemne doświadczenie, które udowadnia przede wszystkim, ile roboty może zrobić tylko idealnie stworzony model jazdy w grze wyścigowej. Dajcie znać, jak wam podoba się Hot Wheels Unleashed 2, a ode mnie to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.